Cześć kochani, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym wyzwaniem, ale dzisiaj ja biorę udział w innej dziewczyny wyzwaniu. Mianowicie biorę tutaj udział w wyzwaniu Karoliny, której wyzwaniem było mm, to, abyśmy my, inne youtuberki, odtworzyły fryzury. Ja nie mówię, moje wyzwanie makijażowe było ciężkie dla dziewczyn i <laughs> długo im zajęło i tak dalej, ale powiem wam, że pomimo tego, że ja byłam kiedyś fryzjerką, to ja nigdy nie robiłam żadnych fryzur i nie byłam dobra z żadnych fryzur. Jedyne, co potrafię zrobić, to wyprostować włosy albo je pokręcić różnymi lokówkami i to jest tyle. Ja nie umiem robić upięć, nie umiem robić e, jakichś dobieranych a, ani nic, więc mam nadzieję, że te wyzwania będą w miarę łatwe i że sobie poradzę. <laughs> Także zabieram się za oglądanie, wy oglądacie ze mną.
Hej kochani, razem z Sarą i z Ewą wymyśliłyśmy, że chcemy sobie ten czas umilić, kiedy wszyscy siedzimy w domu i nagrać jakieś wyzwania.
Mm.
U Sary pojawi się makijażowe wyzwanie, które Wam podlinkuję tutaj. U Ewy pojawi się inne wyzwanie, takie bardziej domowe, też Wam podlinkuję na dole i będziemy wszystkie brały w tym udział. Natomiast u mnie pojawia się wyzwanie włosowe i mam nadzieję, że inne youtuberki też wezmą w tym udział. Ja w tym momencie taguję Sarę i Ewę. Chciałabym też otagować Oleśkę oraz Kredkę. Na początku powiem, co jest potrzebne. A potrzebujemy szczotkę, jakąkolwiek do rozczesania włosów.
Mhm.
Potrzebujemy ozdobne spinki. Myślę, że każda z nas w tym momencie posiada jakieś spinki ozdobne tego typu.
Mhm.
E, dziewczyny kryształowe czy właśnie takie perłowe, jakie tam macie.
Zaraz sobie przyniosę.
Potrzebujemy jakieś gumki. Mam nie wiem, małe, duże, nie wiem jeszcze do końca, których będę używać, więc po prostu pozbierajcie gumki.
Dobra.
E, I e, zwykłe wsówki. Mam tutaj, słuchajcie, zwykłe wsówki, szpilki fryzjerskie.
Mhm.
E, co tam macie, żeby włosy przytrzymać na miejscu. E, będziemy robić na początek fryzurę bardzo instagramową. To co, myślę, że...
Dobra, to ja idę sobie najpierw poznosić te rzeczy, wygrzebać i zaraz wracam. Dobra, wszystko mam. Nie mam natomiast za dużo tych spinek, powiem szczerze. Mam tylko trzy kryształkowe i takie drugie plastikowe. No dobra. Mam szczotkę, mam gumki, mam wsówki. Lecimy.
Dobra, zaczynamy od czesania włosów.
Nie.
Pierwsza fryzura to będzie taka fryzura um, właśnie bardzo instagramowa, z przedziałkiem na środku. Biorę sobie coś ostrego, ostrego w sensie coś do wydzielania, może to być pędzelek do, do włosów.
Ja zawsze mam na środku.
I robię przedziałek na środku. I teraz będzie płacz, bo połowa nie będzie chciała mieć przedziałka na środku, a ja nie noszę, ja noszę na bok, a coś tam, ja też noszę na bok, ale zróbmy sobie dzisiaj na środku, będzie inaczej.
Ja uwielbiam na środku.
Już widzę, jak niektóre dziewczyny płaczą, robiąc tą fryzurę. <laughs> Także taki głupi Jasio ulizany fryzurę na środku.
Uwielbiam.
Fryzura bardzo gładka. I resztę włosów spinam sobie w niski kucyk tutaj z tyłu.
To będzie taka fryzura naprawdę na Insta Body. Niski kucyk, zwykłą gumką. Ten makijaż sobie nagrałam, więc też będzie na moim kanale, na Stylizacji T V.
Okej.
I słuchajcie, mam też nasze nowe kolczyki na sobie. To są kolczyki takie z diamentowymi kółeczkami na końcu.
A tak by the way, jak już Karolina mówi o swojej, swojej biżuterii, to ja tutaj też mam akurat jej założone to piórko, które kocham i mam je w dwóch kolorach, i srebrnym, i tym pozłacanym.
Tutaj mamy serduszko.
I to są moje ulubione naszyjniki, jeśli chodzi o właśnie sklep stylizację. Dobra, lecimy.
Także mamy już fryzurę na gładko, taką wiecie, slick. Włosy są gładkie, proste. I teraz bierzemy się za nasze spinki. I teraz która ile spinek ma? Jeżeli nie masz spinek w domu, takich ozdobnych, użyj zwykłych wsówek, bo zwykłe wsówki, czy to kolorowe, czy zwykłe, również można w ten sposób spinać, ale tutaj chcemy jak najbardziej ozdobić.
Mam jeszcze taką wsówkę.
Taką fryzurę widzę często na Instagramie, więc zaczynamy.
Okej.
Spinam z jednej i z drugiej strony właśnie te ozdobne spinki. Widzę już płacz, płacz u dziewczyn.
Okay. <laughs> Fajnie, mi się podoba.
Mam różne, słuchajcie, mam i takie, i takie. Ja akurat wepnę wszystkie um, takie perłowe, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Myślę, że to będzie fryzura bardzo festiwalowa, e, ale oczywiście wpinajcie takie, jakie posiadacie.
Cute.
Pyk. No i kolczyki też na pewno.
Wow, Karolina ma pełno tych ładnych.
Więc wpinamy dużo spinek, dziewczyny. To nie będzie nic trudnego, myślę, że każda sobie z tym poradzi. Będzie bardziej kwestia tego, kto jak będzie w tym wyglądał i jak będzie bardzo na nie, żeby tego nie robić.
Mam też takie coś, taką kokardkę.
Ale chciałam tego spróbować, nigdy nie robiłam sobie takiej fryzury i pomyślałam, że zrobię sobie tutaj z wami. Okej, mamy bardzo insta fryzurę.
Cute. Podoba mi się. Lubię taki przepych.
Można sobie jeszcze wziąć pasemko, owinąć wokół gumki.
Aha.
Owijamy wokół gumki dwa razy i przypinamy pod spodem wsówką fryzjerską lub e, zwykłą wsówką, jaką tam macie. Ok, fryzura wygląda tak.
Dobra, czekaj, tylko to wepnę. Owijam gumkę, no tak, żeby nie było widać. Ja nigdy tego nie robię, powiem wam, że zawsze zapominam. Ale to wygląda o wiele lepiej. Mamy to, tu chyba mi coś odstaje te, te wsówki, ale dobra. Pierwsza fryzura, bardzo mi się podoba. Nawet bez tej kokardy mogłoby być lepiej, no bo te kokardy to już nie są takie modne. Ale same te spinki cute. Łatwe to było.
Ok, to było bardzo proste. Kolejna fryzura będzie z kucykiem. Kochani, oddzielamy sobie włosy tutaj z nad.
Dobra, to ja muszę to rozpuścić teraz. Kucyk, tak? Ale chyba tylko górny.
Ja zawsze biorę sobie tutaj z moich łuków brwiowych, tutaj z, na, z najwyższych punktów.
Mhm.
O, i mniej więcej tak Do środka głowy, dotąd.
Mhm.
Tak plus minus, nie musi być bardzo, bardzo dokładnie.
Dobra.
I teraz resztę sobie związuję lub spinam, wszystko jedno, byleby je teraz oddzielić.
Odseparować, okej.
Rozczesuję to, co tu mam.
Czekaj.
Jestem ciekawa, jak ta fryzurka wyjdzie na włosach krótszych. I teraz będziemy włosy dobierać. Jeżeli nie umiecie dobierać, dziewczyny, to skręcajcie.
O nie. O nie.
Po prostu bierzcie pasemko, skręcajcie, dokładajcie pasemko, skręcajcie ze sobą i tak dalej, i tak dalej, żeby dojść tutaj do końca włosów, jeżeli nie umiecie dobierać. Ale jeżeli umiecie dobierać, mam nadzieję, że się postaracie, dziewczyny, i że będziecie dobierać.
No postaram się.
O tak. Okej. Przedzielamy sobie takie pierwsze pasmo na trzy. Jeżeli macie grzywkę, no to będziecie mieć podobnie jak ja, dobieranie grzywki. Raz, dwa, trzy. I zaczynamy dobierać. Raz, dwa, trzy.
Raz.
Trzy pasma. Dobieram z jednej strony.
O Jezus.
Widzicie?
Ja tego nie umiem.
I dalej plotę.
Uuu, poczekaj.
I dobieram z drugiej
Karolina mi kiedyś powiedziała, że dobierany się czuje w rękach, a nie, nie powinno się niby patrzeć, tylko powinno się to czuć. A co jest, jak mnie i oczy zawodzą i czucie zawodzi? Jeny. Postaram się, ale nie obiecuję, że to wyjdzie. Dobra, przeplatam jeden. Drugi. Nie umiem nigdy, po prostu nie umiem, nigdy nie umiałam, nigdy nie umiałam, <laughs> nigdy nie umiałam. Dobra, i co teraz? Źle! Dzisiaj ja już to robię źle. Ech, wkurza mnie to. Najpierw se wydzielę prosto. Mm. Trzy. Raz, dwa. Tak. Dobra, mamy tutaj początek warkocza. Teraz który będę przeplatać? Teraz nie wiem, który będę przeplatać. To był ten. To teraz ten w dół. Do niego dobiorę kawałek. O. Ale to będzie tragiczne. Dobra. Teraz chyba to. Tak spod spodu. Czemu ja to robię spod spodu? To mam. To teraz do tego dobieram. Jezus. To teraz to. Do tego dobieram. Coś mi tu nie wychodzi.
Co to jest? Już mnie ręce bolą. Dobra, to to teraz <laughs> może sobie zwinę. Karolina dopuściła to, tą opcję. Więc jak dopuściła, to zwijam. Dobra, jedno i drugie. Ale to strasznie wygląda. Próbuję jeszcze raz. Dlaczego ja nie umiem robić dobieranego? Ale komuś zrobię. Tak niechlujnie, ale zrobię. Ale żebym chociaż sobie zrobiła niechlujnie, no. To nie. Lewe ręce. Mm. No i dlaczego te włosy do tyłu nie chcą siedzieć? Byłoby mi łatwiej. Trzy. Raz, dwa, trzy. Może powinnam je od góry wydzielić na trzy. Dlaczego one mi się tak plączą? Nie, ja tego nie umiem. Raz. Już powinnam dobrać, nie? Do tego. Do tego. O. Dobrałam. Teraz to. Dobieram. Teraz to. <laughs> Jezus. Ale się stresuję. To już mnie stresuje strasznie. O. Dobra. Nie będzie to lepiej wyglądało. Niestety. Nie wiem, co to wyszło. Ale się zgrzałam. Jakiś splot jest. Jakiś.
Tej strony i dalej plotę. Nie wiem, czy dodać jakiś hashtag do tego challenge'u, po prostu będzie to challenge fryzjerski <laughs> dla youtuberek, które siedzą w domu na kwarantannie.
Jezu, ona tak to ładnie robi.
Które nagrywają. Wiecie co, ja postanowiłam, że będziemy nagrywać mimo wszystko e, normalnie, no wiadomo, że na vlogach Wam mówimy, co się dzieje, co porabiamy, ale chcę mimo wszystko, żeby życie toczyło się dalej i żeby YouTube był tym naszym takim oderwaniem się od rzeczywistości i od smutnych rzeczy i od wiadomości o wirusie, więc dlatego taki challenge e, wymyśliłyśmy z dziewczynami, że będziemy po prostu się tagować, żeby mieć też pomysły na nagrywanie, pośmiać się wspólnie. Przede wszystkim YouTube to jest dla nas rozrywka, a więc dostarczyć Wam troszeczkę tej rozrywki. Okej, doplotłam tutaj mniej więcej do końca i plotę ten warkocz dalej. Jeżeli skręcałyście, no to skręcajcie dalej.
O Jezus.
Ja robię to luźno już teraz, bo będziemy go teraz przypinać w koczka.
Czyli to... O jany, koczek będzie jakiś. Dobra, to jak mam tutaj te trzy... Jakoś... Tak? Jak to idzie? O. O rany. Ale fail. Ale to jest fail. Ja nie, ja nie kumam tego. Nie zrobię tego. Mm-mm. Mam pomysł. Mam pomysł. A, zrobię se warkocza. Raz. Ja mam takie strasznie ociosane ruchy, jeśli chodzi o włosy. Dobra. Warkocza sobie zrobię do końca. Trochę oszukuję, wiem, ale z tego, co też wiem, Karolina, Karolinie też nie przypasowała technika mojego makijażu i też trochę robiła po swojemu, więc mam nadzieję, że mi to wybaczy. Zobaczymy w ogóle, jak ten warkocz będzie wyglądał. Zaplatam go dość daleko. I teraz voila. <laughs> O lol! Chyba spróbuję jeszcze raz luźniej go zapleść. Akurat nagram się Karolinie, bo gadają dziewczyny. Karolina, robię twój challenge. Jestem na drugiej fryzurze i utkwiłam na grzywce i dobieranym. Robię to już czwarty raz. Nie umiem sobie z tym poradzić. Nie umiem.
Robimy warkocza jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. Może go zrobię jakoś do góry, żeby było łatwiej. Tylko o właśnie, ja już mam problem z tym. Coś już idzie do góry i ja już tego nie kumam. Jak ja muszę na to patrzeć, to ja już mam z tym problem. Jakoś tak bardziej do góry go tutaj spróbuję. Nie wiem, co będzie, to będzie, słuchajcie. Już nie będę kombinować, bo dobierańca nie zrobię. Nie ma szans. Mm-mm. Tyle razy, ile ja próbowałam zrobić dobierańca, nie macie pojęcia. Po prostu za każdym razem rwałam sobie te włosy z głowy. Naprawdę. Nie umiem, no nie mam tego y, zapisanego w moim ciele. Dobra. Nie jest źle. Ten chyba lepiej wygląda. Dobra. I co dalej?
O, o, tak wygląda ten, ten <laughs> warkocz. I ja go teraz skręcam tutaj wokół własnej osi, to może być niedbałe.
O!
O, i robimy małego koczka.
O kurde.
Zebrałam wszystko w kubkę taką, pyk, i biorę kilka wsuwek
To mi będzie trudno. Ja zrobię tak, że przypnę go mniej więcej tu. I teraz z tego owijam. Okej. Prawie jak Karoliny. Z tym, że prawie robi większą różnicę. Wielką. Tak. Może go tak trochę poluźnię. Przypnę go tu.
Już tyle podjeżdżał razy, ona nie daje
Ten koczek, ten koczek u mnie jest taki bardziej ulizany, u Karoliny on jest taki, wiecie, bardziej, nie wiem, tak ładniej wygląda ogólnie, wiadomo.
i wpinam.
Spięłam.
Wpinam zawsze tak od spodu, zgarniając resztę włosów.
Mhm.
I tutaj w zależności od tego, jak go pognieciecie, jak go tu rozłożycie, może Wam wyjść różnie. Za każdym razem ta fryzura wychodzi inaczej. Bardzo lubię taką fryzurę, ona ładnie nam wysmukla buzię i jest taka dosyć nowoczesna i młodzieżowa, więc można się odmłodzić.
Czy moja fryzura jest młodzieżowa?
Ok, tak to ma wyglądać. Tutaj mamy warkoczyk, a tutaj mamy taki mały, niedbały koczek. I teraz wypuszczam resztę włosów.
Okej.
O, w pierwszej opcji pokażmy się naszym widzom z wypuszczonymi włosami.
Okay.
Tak wygląda opcja z wypuszczonymi włosami.
Nieźle.
Co myślicie?
Także na pewno jak dziewczyny mają takie krótsze włosy, jak na przykład Ewa, to będzie bardzo to ładnie wyglądało do takiej długości, też perfekcyjnie to wygląda. A teraz robimy wersję z kucykiem. Czyli zaraz za tym koczkiem robimy sobie kucyk wysoki.
Okej. Tylko rozczeszę dodatkowo. Mówiła, że bardzo wysoko, że mamy dojść tutaj do warkocza. Okej. Gdzie jest moja skóra? Gdzie jest moja gumka? Dobra. Nie wiem, czy on jest aż tak blisko jak u Karo, ale... Ale coś jest.
Na Arianę, na księżniczkę. Wyciągam pasma wokół twarzy, jakieś małe. I wyglądamy jak wikingowska księżniczka. Uch, jaki szewczyk.
Fajnie! Powiem wam, że tak ciekawie to wygląda.
Ja tylko schowam. Bardzo mi się podoba ta fryzura, ja bardzo lubię nosić. To jest fryzura, która mi się kojarzy z moją siostrą. Także dziewczyny, także dziewczyny, jestem ciekawa, jak będziecie w niej wyglądać. Okej, kochani, i trzecia fryzura, którą mam zamiar zadać naszym kochanym influencerkom,
Mhm, będzie najtrudniejsza. Okej, rozpuszczam włosy. Oby już więcej nie było żadnych dobieranych, proszę. Jak ona pokaże dobierańca od tyłu, to ją zachlastam. Mm. Wsówki. Uff, dobra.
to będzie wysoki kok, kok supeł. I w zależności od tego, jakie kto ma długie włosy, tak duży będzie to kok, tyle supłów będzie się dało zrobić.
Podoba mi się.
Pokażę Wam, jak go zrobić. Oczywiście, jak macie ochotę zrobić to same w domu, nudzicie się, kombinujcie, może Wam się to przyda na przyszłość. Robimy sobie na początku wysoki kucyk, no na czubku głowy, po prostu zróbmy ten kucyk na czubku głowy.
Okej. W dół.
Trzymając tutaj wypuszczam, wyciągam trochę pasm. Wiecie, że ja muszę mieć coś, co mi okala twarz.
Wypuszczam pasma. Ja mam akurat tak fajnie popalone z przodu.
Dzielę włosy na dwie części.
<laughs> Więc idealnie. I Karolina mówiła, że dzieli tego kucyka na dwa. Dobra, co next?
Tej grzywki, bo teraz ciężko mi zrobić tę fryzurę. Lekko zwijam oba pasma, żeby łatwiej mi było je związywać. Bo tak, będę je teraz ze sobą związywać. I teraz wystarczy, że robimy po prostu taki supeł.
Supeł.
I to, co tutaj mam z przodu, przypinam wsuwkami do podstawy.
O wow. Czekaj.
Ja akurat mam szpilki fryzjerskie, możecie użyć wsuwek, wszystko jedno, czy jakiś spinek, czy żabek nawet. O, widzicie? Przypięłam to. I teraz zostały mi dalej dwie części i związuję je ze sobą. Mam teraz supeł z tyłu.
Poczekaj. Ona te części tutaj przypięła, ale ja... Dobra, a co, a co z tym? Jak ja mam tą drugą ręką to złapać?
Dobra, jakoś jedną ręką dam radę. Przestało mi to nagrywać, ale zrobiłam ten trzeci supeł i zaczęłam tutaj już wsuwkami sobie, tak jak Karolina powiedziała, to spinać. Wydaje mi się, że spoko to wygląda. Nie wiem, jak to wygląda z tyłu, ale podoba mi się strasznie ta fryzura. Jest to naprawdę coś takiego innego. Ja ją jeszcze może gdzieś tutaj dodatkowo zabezpieczę wsuwkami. Dobra.
Naszych grzywek, ale rozszerzamy ten nasz kok, żeby mieć taki efekt takiego, nie wiem, kwiatuszka, coś takiego.
Volume.
Przypinamy tam, gdzie chcecie go obniżyć.
Ładny. Super. Szczególnie jak się ma balejaż, to tak ładnie to wygląda.
Szło. I teraz wracając do moich ozdobnych spinek, które używałam przy pierwszej fryzurze, chcę podpiąć sobie te włosy i przy okazji ozdobić sobie tego koka.
Okej. No dobra, z tyłu.
Kochani, to moja ostatnia fryzura. Mam nadzieję, dziewczyny, że sobie poradziłyście. Jestem ciekawa, kto jeszcze podejmie to wyzwanie fryzjerskie i zrobi te trzy proste, moim zdaniem, fryzury.
Powiem Wam, że ostatnia fryzura moim zdaniem bardzo ładnie wygląda. Była bardzo prosta. Wydaje mi się, że mimo wszystko te zadanie, co dała Karola, jest w miarę łatwe. Myślę, że gdyby tutaj dała dużo jakichś przeplatanek albo coś, no to byłoby o wiele ciężej, ale e, wiecie co, bardzo mi się podoba ta fryzura. Myślę, że sobie nawet w niej dzisiaj zostanę i nagram kolejny w niej film. E, więc tak, to mi się bardzo podoba. Jakieś sobie kolczyki może znajdę. O, mam kolczyki i trochę wyglądam jak taka arabska księżniczka dzięki nim. Ta fryzura się tak fajnie prezentuje, naprawdę podoba mi się, zostanę sobie w niej. No także kochani, mam nadzieję, że zdałam. Jestem strasznie ciekawa, co Karolina powie. No i jestem też ciekawa, co wy powiecie. Zachęcam oczywiście do wzięcia udziału w tej zabawie. Skoro siedzimy w domu, to róbmy ile możemy, żeby sobie jakoś umilić czas. No, a ja się z wami teraz żegnam. Dziękuję bardzo za odcinek. Fajnie się bawiłam. Challenge był, ale chyba podołałam. <laughs> Także dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnym filmie.